Hejka, witam Was w kolejnym odcinku z serii Aspiracje i tak jak zdążyliście zauważyć po tytule, to dzisiaj nie będzie to typowy odcinek rozgrywkowy, ponieważ właśnie dzisiaj chciałabym zbudować nowy dom dla naszych simów, bo właśnie mamy nowe pokolenie, które ma nowe aspiracje. Oczywiście przypomnę Wam tutaj, że aspiracją Lili jest przyjaciółka zwierząt, a aspiracją Tomasa jest wiejski opiekun i chciałabym, żeby ta nasza cała rodzina zamieszkała w otoczeniu z wiejskiej sielanki, bo tam wydaje mi się, że najlepiej będą pasować z tymi swoimi aspiracjami. Oczywiście powoli będziemy się tutaj żegnać z tym naszym domkiem. Możecie go ostatni raz tutaj zobaczyć tak naprawdę. Zaraz jeszcze tutaj wszystkie rzeczy takie ważniejsze przeniosę do wyposażenia rodziny, bo właśnie musimy naszego tuptusia tutaj wziąć ze sobą, żeby oczywiście go tutaj nie zostawiać. No i do tego wszystkiego wydaje mi się, że panda Lee roślinki chciałby też zachować, dlatego do wyposażenia rodziny te roślinki po prostu mu umieszczę. Ale z tego, co tutaj widzę, to już nie ma takich więcej pamiątek rodzinnych, no raczej właśnie nie ma, no ewentualnie jeszcze to coś, to jest w ogóle z nami od pierwszego odcinka. Jestem w sumie ciekawa, ile tak naprawdę my mamy pieniędzy, ponieważ tutaj widzę, że nasi simowie swoje fundusze mają w wysokości ponad 6000, także jest to całkiem sporo, ale do końca nie wiem, ile ten dom jest warty. No tutaj niby pisze 33 tysiące i pół, ale no czasami się tak zdarza, że to jednak trochę jest nie tak, jak powinno być. Tutaj sobie te dziecięce rzeczy z zewnątrz sprzedałam. Oczywiście tutaj też był, w tamtym odcinku były urodziny, więc to też sobie te wszystkie rzeczy posprzedawałam, żeby już szybciej tutaj przejść do kolejnego otoczenia. Tutaj oczywiście bierzemy naszego tuptusia. No i z tego co widzę, to chyba by było na tyle, właśnie nawet z tych pokoi, dlatego chyba, czy to jest czas? Czy to jest czas przeprowadzki? Tak mi się wydaje. Może jeszcze tylko poczekam, żeby się zrobiło troszeczkę jasno, nie będziemy się <laughs> wyprowadzać o północy z tego domu, bo to nie ma sensu. Tak przypominam, że nasz panda Lee i nasza Simka mają kryzys wieku średniego i oni są bardzo spięci i mnie bardzo irytują, ale no, mam nadzieję, że nie będą już tacy irytujący. Na szczęście mamy nowy dodatek życie i śmierć, możemy ich zawsze uśmiercić szybko. Albo i nie. <laughs> Ej, mamy sobotę, więc w sumie to jest całkiem dobry dzień do przeprowadzki, dlatego sobie tutaj zaraz wszyscy simowie wstaną, ogarną się i będziemy się przeprowadzać po prostu do nowego domku, którego w sumie jeszcze nie mamy wybudowanego, bo właśnie w tym odcinku będziemy go budować. Robię tutaj jeszcze fotki naszym simom, żeby sobie umieścili je w domu. Wydaje mi się, że całkiem spoko one tutaj będą wyglądać. Można powiedzieć, że to jest nasze pierwsze pokolenie tak naprawdę tych naszych aspiracji, które niedługo prawdopodobnie będzie umierać, no ale dobra. Więc tutaj przy domku im właśnie zrobię. Ale dobra, może nie takie zdjęcie. Nie, no to jest wspaniałe zdjęcie, patrzcie na to. Także tutaj pod tym naszym pierwszym domkiem to zdjęcie będzie zrobione i do tego wszystkiego już tutaj tym dzieciom naszym też zrobiłam, w sensie już taki w sumie nie dzieciom, bo oni są dosyć dorośli już, ale zrobiłam także zdjęcie, no i mam nadzieję, że fajnie będą one wyglądać w naszym właśnie domu. Tylko z tego, co ja tutaj widzę, to pani tutaj robi zdjęcia, które są kiepskiej jakości, ale nie, dobra, nie są takie złe w sumie. Znam, że będą szczerze mówiąc gorsze, bo napisano, że są kiepskiej jakości po prostu. Dlatego co, oczywiście Panda Lee tutaj nas będzie przeprowadzać, przenieśmy sobie rodzinę i lecimy. Nowy rozdział w naszym życiu, znaczy w życiu Simów raczej. Żegnamy się z górą Komorebi i lecimy oczywiście Do Henford on Bagley, nie wiem jak to się czyta dalej, ale nieważne. I wybierzemy sobie tutaj którąś tą parcelę, tylko właśnie się zastanawiam, którą. Nie chcę brać też jakiejś mega dużej tej parceli, bo wiemy, że no może po prostu mi miejsca zabraknąć, a my też nie mamy za dużo funduszy, no z tego co tutaj widzę, to na razie mamy 15 tysięcy. Ale dobra, wybierzemy sobie tą parcelę. To jest parcela 30 na 20. Mam nadzieję, że tutaj po prostu zbudujemy sobie jakiś fajny dom, sprzedajmy meble, oczywiście zniwelujmy działkę. Jak widzicie, mamy tutaj 38 tysięcy simolonów do wykorzystania do zbudowania tego domu na dzisiejszy odcinek, bo oczywiście wydaje mi się, że w miarę tych odcinków naszych to będę sobie ten domek przebudowywać, ewentualnie po prostu domeblowywać, tak to chyba tak się mówi, bo na wszystko prawdopodobnie nie starczy mi funduszy, ale no zobaczymy oczywiście. Także lecimy sobie, budujemy ten dom i zobaczymy, jak on wyjdzie, oczywiście w wiejskim stylu. No i jesteśmy i mamy burzę, fantastycznie, można już to, <laughs> czy można już to wyrzucić? W ogóle my bardziej w takim lesie mieszkamy zamiast w polanie, ale raczej nie powinno być z tym większego kłopotu. Tam w ogóle mamy jakichś sąsiadów, także trzeba będzie się potem z nimi zaprzyjaźnić, może oni do nas tutaj wpadną. No i co, oczywiście lecimy z jakimś wiejskim domkiem, zobaczymy, jak nam to wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie jakiś fajny. Wydaje mi się, że chciałabym ten dom zrobić mniej więcej w ten sposób, tylko nie wiem, czy on nie będzie <laughs> zbyt duży, także najwyżej potem sobie go zmniejszę, ale chodzi mi o to, żeby tutaj jakby było to wszystko zasłonięte pod daszem. To będzie wyglądało w ten sposób. Tutaj na samym środku w tę stronę pociągnę dach. Dobra, ta bryła chyba będzie dosyć prosta. Jak sobie teraz myślę, tutaj sobie jeszcze dalej w tę stronę pociągnę ten dach i sobie go chyba zmniejszę, bo on nie powinien być taki wysoki. Dobra, no nie jest źle. No ja właśnie o taki dom mi trochę chodziło, ale z drugiej strony, czy to będzie dobre do naszej serii, taki dom? Nie wiem, zobaczymy. Też muszę pamiętać, że ja tutaj nie buduję, żeby sobie dom wybudować, tylko faktycznie buduję po to, żeby ci nasi simowie po prostu tutaj sobie żyli i żeby już to było mega funkcjonalne i ogólnie dobrane do potrzeb naszych simów. Aktualnie potrzebujemy tutaj 3 sypialnie, czyli tak jak w sumie mieliśmy w poprzednim domu, no tylko że wiadomo, ten dom będzie jakiś większy. I planuję jeszcze, wiecie co, zrobić takie coś, taki osobny pokój dla zwierząt, ponieważ jak wiecie, nasza Lili, znaczy już wiecie, ja już to chyba z 15 razy mówiłam w tej serii, że właśnie Lili ma tą aspirację do zwierząt. No ja bym chciała jednak tym zwierzętom tutaj zrobić jakiś taki może osobny nawet pokój, żeby te zwierzęta po prostu sobie nie łaziły po całym domu, żeby te rzeczy nie były tak porozrzucane, znaczy niech sobie łażą po całym domu, ale żeby te ich rzeczy nie były aż tak bardzo porozrzucane po całym domu, bo tych zwierząt będzie mnóstwo, coś myślę, bo ja widziałam, już tam przyjrzałam się trochę, co w tej aspiracji trzeba zrobić, to tam trzeba z 5 psami albo kotami się zaprzyjaźnić, no a raczej mi się chyba nie chce biegać po miastach i szukać zwierząt, dlatego prawdopodobnie większość tych zwierząt to my po prostu będziemy mieć jako swoje zwierzaki, więc może być ciekawie ogólnie, bo ja nie potrafię grać dużą ilością simów. Na razie ten dom wygląda w ten sposób i chciałabym chyba go w ten sposób już zostawić, bo nawet całkiem podoba mi się ten kształt, jak on wygląda. Teraz tak, na pewno ten taras chciałabym może jednak troszeczkę zmniejszyć, żeby on nie był aż taki duży, tylko po prostu żeby tutaj była część Żeby można było sobie wejść do tego domu z jakimiś schodkami, bo raczej nie chciałabym tutaj robić właśnie żadnego takiego tarasiku, tylko po prostu chcę zrobić taki wiejski totalnie dom, taki bardziej przypominający może wieś, nie wiem, w Anglii czy coś takiego. Tylko nie wiem, czy tutaj jeszcze po prostu nie dodać jakiegoś takiego mini daszku, żeby można było oprzeć kolumny i żeby po prostu tutaj też nie padał, jak się wchodzi. Wydaje mi się, że całkiem spoko rozwiązanie. Zastanawiam się nad jakimś wyjściem jeszcze z tego ogródka, do tego ogródka, bo gdzieś tutaj prawdopodobnie będzie ogród i na pewno gdzieś tutaj <laughs> będzie miejsce na te wszystkie zwierzaki, których Tomas potrzebuje, czyli będziemy mieć kury i będziemy mieć prawdopodobnie krowę, ale tym się zajmiemy później. No większość miejsca praktycznie na tej parceli to jednak zajął ten dom, ale no gdzieś też musimy mieszkać, prawda? Te zwierzęta też nie potrzebują za dużo miejsca, bo one i tak sobie łażą po całej parceli, jakby tak mają to gdzieś, <laughs> gdzie co się znajduje. Dobrze, że chociaż do domu nie wchodzą. I tak wygląda już ten dom z oknami. Dodałam także tutaj schody i w tej części stwierdziłam, że zrobię po prostu drugie wyjście z tego domu. Może to będzie jakieś wyjście od kuchni, jeszcze zobaczymy, albo to będzie po prostu jakaś pralnia, jakiś korytarz. Ogólnie bardzo dużo jest tutaj okien w tym domu, a jest bardzo mało <laughs> światła. To mnie zastanawia, czy to po prostu to światło jest takie dziwne, czy przez te okna mało przechodzi światła. Ale no dobrze, ja tutaj sobie to wszystko oświetlę i ogólnie wyszło na to, że ten dom jest bardzo duży na górze. <laughs> Ciekawa jestem, czy ja w ogóle tam rozmieszczę dobrze pomieszczenia, bo na dole zbytnio innych rzeczy niż jakiś salon, jadalnia i kuchnia nie potrzeba, a ta na górze pomieszczenia są naprawdę duże. Pomysłów na rozmieszczenie tego wszystkiego tutaj było bardzo wiele, ale jednak chyba wygrał taki pomysł. Zaczynając od lewej strony, to tutaj chciałabym zrobić albo gabinet, albo ten pokój dla zwierzaków, ale wydaje mi się, że tutaj po prostu zrobimy sobie gabinet, jakiś taki, jeżeli w ogóle będzie potrzebny, bo na razie nie planuję go w ogóle tutaj meblować, bo coś czuję, że po prostu nie starczy mi na to funduszy. Także to będzie chyba gabinet, a tutaj będzie ten pokój dla zwierzaczków. I z tego pokoju będzie po prostu się przechodzić z jadalni albo z salonu, chyba z salonu raczej. Znaczy w sumie nie wiem, bo prawdopodobnie rozstawię te kanapy jakoś tutaj, więc nie będzie przejścia do tego pomieszczenia, ale to nieważne. Dobra, tu będzie jadalnia, a tutaj planuję zrobić miejsce no, na kuchnię po prostu. Ale tak się zastanawiam, czy taka kuchnia tak naprawdę jest mi aż tak potrzebna w tym momencie, więc jakbyśmy nawet powiększyli tą część, tą dla zwierzaczków w tę stronę i tutaj akurat będzie się z tego po prostu pomieszczenia wychodzić, będzie, nie wiem, na spacery się wyprowadzać tędy, czy coś takiego, no to chyba całkiem to też powinno być spoko rozwiązanie. Ewentualnie tutaj, wiecie co, jeszcze sobie myślę, no moglibyśmy to po prostu oddzielić i zrobić z tego korytarz i tutaj by była pralnia. Pomysłów jest wiele, na razie zostawmy to niezabudowane i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo też nie wiem, czy mi kasy starczy. To już chyba wszystko już wyjaśniłam, tu będzie łazienka, tutaj będzie salon i tutaj oczywiście będzie korytarz. I przechodząc do góry, mamy tutaj korytarz, mamy trzy sypialnie i do tego wszystkiego chciałabym tutaj zrobić taką jedną większą łazienkę, bo tak naprawdę na dole mamy tylko jedną taką łazienkę i nie wiem, czy w sumie dwie łazienki uda mi się w tym odcinku zrobić, bo zostało mi 24 tysiące simoleonów. Ale dobra, nieważne, zacznijmy tutaj robić w ogóle te pomieszczenia. Zobaczymy, czy nam to po prostu <laughs> wyjdzie jakoś fajnie. Mam nadzieję, że tej kasy naprawdę starczy. Jeszcze przypominam, że chciałabym tą jakąś oborę postawić i kurnik na zewnątrz, także może ja to od razu zrobię, a potem zrobimy sobie wokół tego wszystkiego wszystko. Wokół tego wszystkiego wszystko, co? Bo to jest dosyć drogie, bo ta obora... A nie, czekajcie, myślałam, że ona tysiaka kosztuje, a ona 500 tylko. A to co ja w ogóle tutaj mieszam? Dobra, ale to na pewno gdzieś tutaj się pojawi, dlatego mamy już tutaj kupione to, nie będę musiała się przejmować, żeby potem, nie wiem, sprzedawać coś <laughs> przypadkiem, bo mi kasy nie będzie starczać, także nie muszę się tym przejmować chociaż. Wiecie, co jest najgorsze w budowaniu takiego domku, w którym naprawdę będziecie grać? To, że ja pół godziny <laughs> spędzam na tym, żeby dobrać odpowiednie rzeczy, żeby mi się po prostu przez cały ten czas podobało, bo ja czasami robię takie domki, że no nie zawsze mi się po prostu podoba to, co zrobię, ale uznam, że no dobra, może w sumie jest git i nie mam co tutaj gadać, nie mam nic do gadania, może komuś się to będzie podobać, więc to zostawię. A teraz muszę wszystko tutaj zrobić, żeby mi się przyjemnie grało tutaj. Oczywiście, jak zdążyliście tutaj zauważyć przy doborze tych wszystkich podłóg i ścian, no to nie robię takiego typowo sielankowego domu wiejskiego. Powiedzmy, że on był jakimś takim domkiem, takim właśnie wiejskim, ale oczywiście nasza rodzina postanowiła, że go jakoś tak wyremontuje, może bardziej nowocześnie i pomyślałam teraz, że ten dom jest bardzo, bardzo duży i ja nie wiem, kiedy ja wypełnię te wszystkie inne pomieszczenia, ale no zaraz nasi simowie kolejni będą pracować, więc mam <laughs> nadzieję, że jakoś się uda. Lecimy teraz z kuchnią. Oczywiście ja bym chciała użyć tutaj najpiękniejszych rzeczy, typu zrazem raźniej rzeczy, ale one są bardzo drogie, także na razie mnie na to nie stać, więc musimy sobie poradzić jakimiś tańszymi elementami. To weźmiemy sobie właśnie rzeczy z kuchni na wypasie, chociaż ja je lubię, no ale wiadomo, że chciałabym tutaj jakichś innych użyć. I tak na razie będzie wyglądała ta kuchnia, za dużo rzeczy też nie dodałam tutaj, ponieważ no nie chcę tutaj kasy tracić niepotrzebnie, bo zaraz będę coś sprzedawać, a zostało mi tylko <laughs> 16 tysięcy, żeby zrobić ten cały dom. A jeszcze wam przypominam, że do zrobienia 3 sypialnie, no powiedzmy, że jadalnię, salon, no tutaj może korytarz, ewentualnie coś dodam, łazienkę, tylko nie wiem, czy jeszcze tą na górze, czy na dole i całe podwórko. Także życzcie mi <laughs> powodzenia z tymi pieniędzmi. Chyba tutaj będziemy musieli troszeczkę przyoszczędzić. Kocham challenge budżetowy. Zrobiłam też jadalnię. Do tej jadalni, jak widzicie, jest dodany dywan, stół, jakieś świece na ten stół oraz krzesła. No i zawiesiłam też zasłony, no powiedzmy, że to jest w bardzo podobnym kolorze, ale ogólnie jeżeli chodzi o te światła, to ja bym też... O Jezu, co ja zrobiłam? <laughs> Chciałam powiedzieć, że ja bym chciała światła przełączyć na jakiś taki zimny odcień, ale zapomniałam, że ja jestem w tym innym trybie. Dobra, to sobie zrobimy po prostu na końcu. W ogóle czy my mamy coś wartościowego w tym ekwipunku, żeby można było na przykład sprzedać? <gasps> Ej, mamy jakąś nagrodę za osiągnięcia we wspinaczce. Wiecie co, no to na pewno jak gdzieś tutaj będę chciała to powiesić, bo nawet tutaj mi pasuje kolorystycznie. No i niech to sobie wisi przy schodach, ale ogólnie mamy drugą tą nagrodę, więc się zastanawiam, czy by jej nie sprzedać. Chyba ją sprzedamy, co? Ona już jedną tutaj będzie miała. Do tego wszystkiego jeszcze mamy taki portret simów, no to akurat też naszej simki z kariery, to tego akurat nie będę sprzedawać. Postawimy sobie gdzieś tutaj w kąciku, na przykład tutaj, w tej części, gdzie jest wejście do tego domu, ale do tego wszystkiego mamy jeszcze ten mikroskop, który kosztuje bardzo, bardzo dużo i ja chyba go sprzedam, wiecie co? Ej, wiecie co? Jeszcze teraz pomyślałam, że przecież nasi simowie mają dużo rzeczy w ekwipunku do sprzedania. Dobra, potem sobie sprzedamy najwyżej, jak mi kasy nie starczy. Ale dobra, ten mikroskop na pewno sprzedaję, nie będę go używać, <laughs> na pewno go nie będę używać, nawet nie mam miejsca, żeby go wstawić. Znaczy mam miejsce, ale nie chcę go tutaj wstawiać. Zastanawiam się też, gdzie tu ptusia dać i tak sobie myślę, że tutaj jest nawet całkiem fajne miejsce w tym korytarzu, żeby go umieścić.
Na przykład tutaj, żeby sobie przy tym oknie stał, bo na górze raczej nie ma tutaj miejsca, też nie chcę, żeby on był w sypialni, bo uważam, że może nawet warto by było go dać do korytarza, przynajmniej jakieś miejsce zajmuje. A będzie tuptuś sobie tutaj tuptał, znaczy nie będzie tuptał, bo w klatce siedzi. Dobra, teraz już mi się trochę lepiej zrobiło, jak zobaczyłam te 17 tysięcy, ale dobra, lecimy teraz może do salonu. Chciałam dać kominek, chciałam powiedzieć, że na pewno dam kominek, ale nie wiem, czy ten kominek dawać, bo on w sumie jest drogi, ale czy on będzie tutaj potrzebny? No chyba będzie. Nie no, kominek zawsze fajnie mieć. To jest jednak wiejska sielanka. Tutaj przydałoby się mieć taki komineczek ładny, piękny. Zastanawiam się też nad usunięciem tego okna, czy ono mi tak naprawdę jest tutaj wielce potrzebne. No trochę jest, żeby było symetrycznie z tej strony, ale no nie wiem. Dobra, na razie sobie zostawimy, ale jeszcze pomyślę nad tym, czy by nie usunąć go. Nie zmieszczą mi się tutaj na pewno kanapy, które mają po 3 kratki, bo po prostu mi się nie zmieszczą. Smutno trochę, więc będę musiała sobie znaleźć te same, żeby była duża i mała, chyba że po prostu dam dużą kanapę. O, na przykład z... Ej, ta nawet pasuje w tym odcieniu. Dobra, nigdy nie sądziłam, że użyję tej kanapy, ale ona naprawdę mi się tutaj podoba. A wiem, że do tego są fotele i właśnie już zmierzałam do tego, żeby powiedzieć, że tutaj można ustawić też fotele przecież. Ej, ale mi się to podoba. Ej, nie sądziłam, że kiedyś w tym kolorze kanapę dodam. Właśnie tą z psów i kotów, bo zazwyczaj wybierałam ten niebieski kolor, niebieski odcień, ale tutaj naprawdę do tej ściany pięknie to pasuje. No i nie wiem, czy tutaj dodawać telewizor. Chyba dodam, no bo jednak nasi simowie, większość naszych simów potrzebuje tej rozrywki, no oczywiście oprócz naszej simki, bo ona woli sobie pobiegać niż pooglądać telewizję. Ja nie wiem, co będzie z nią, jak ona będzie staruszką, bo wtedy to przecież kolana bolą ją. Ale dobra, tak na razie wygląda dobór mebli w tym salonie. Wydaje mi się całkiem spoko i naprawdę przysięgam, że ja nie spodziewałam się, że ja w ogóle taką kanapę wybiorę w tym odcinku, znaczy może nie tą kanapę, tylko że w tym odcieniu kanapę, ale naprawdę, naprawdę tutaj mi się to podoba. Chciałabym tą ścianę zostawić na zdjęcia. Wydaje mi się, że tutaj idealne będzie właśnie to miejsce, no chyba że zmienię zdanie, to po prostu w korytarzu gdzieś je powieszę, ale na razie właśnie chciałabym, żeby te zdjęcia zostały zawieszone tutaj. No i oprócz tego, czy coś jeszcze potrzeba do tego salonu, na pewno, żeby zapełnić to trochę tą przestrzeń, ale tak się zastanawiam, czy by po prostu tutaj jakiegoś regału na książki nie wstawić, dosyć taniego, dużego, żeby zajął trochę dużo miejsca i to będzie chyba ten właśnie ze Śnieżnej Eskapady. <laughs> Powiedzmy, że on przyjechał z nami, że to jest jedyna pamiątka tak naprawdę z tamtego domu, bo w sumie z tamtego domu to mało rzeczy zabrali. Także dobra, niech to sobie tutaj stoi, do tego dodam jeszcze no jakiegoś kwiatka, na razie damy może tego wiszącego, zobaczymy potem. I to by było na tyle z tego salonu, też nie chcę tutaj za dużo pieniędzy wydawać, żeby jeszcze zdążyć zrobić <laughs> górę całą, bo mamy 3 sypialnie, te 3 sypialnie na pewno będę musiała zrobić. Ale dobra, zajmijmy się teraz łazienką, bo ta łazienka to trochę droższy interes niż zrobienie właśnie tych sypialni i się zastanawiam, jakby to zrobić, bo ta łazienka jest dosyć duża, tak sobie myślę, w ogóle tutaj by się dwie zmieściły łazienki, gdyby mi się chciało robić, ale to też większy koszt, nie? Na pewno może w tej części zrobiłabym prysznic i się zastanawiam nad takim czymś. Tutaj sobie podniesiemy to jeszcze, bo chciałabym... A nie... <laughs> A, ja bym mogła sobie chcieć. Zapomniałam, że jak podwyższę i zrobię tutaj platformę czy coś takiego, to tutaj będzie zaraz problem z dachami, także no fantastycznie. Teraz trzeba z tymi dachami tutaj ogarnąć. O, nie wiem, czy mi się chce to robić, szczerze mówiąc, ale fajnie będzie wtedy łazienka <laughs> wyglądać, więc to mnie jedynie co, to mnie to właśnie to przekonuje. Ale no nie, nie zrobię tego, no bo patrzcie, ten dach dalej będzie tutaj wystawał, ja już go więcej skrócić nie mogę. Ja, no nie mogę go skrócić. No dobra, to nie będzie takiej łazienki, trudno, chyba że po prostu zrobimy to w ten sposób, że tutaj jakby będzie ta platforma, ale zamiast po prostu burzyć ścianę, to ja dodam łuk wejściowy. To chyba będzie lepsze rozwiązanie, bo przynajmniej nie będę musiała z tymi dachami ogarniać. No, ale w sumie nawet całkiem fajny ten prysznic tutaj widzę. Ej, dobra, ale ta łazienka będzie naprawdę ładna. Myślicie, że ta wanna będzie funkcjonalna, jeżeli ją postawię w ten sposób? Wydaje mi się, że nie, <laughs> ale mi tutaj bardziej pasuje właśnie ta szyba, żeby ona była z tej strony, a wejście do tego prysznica z tej strony. Bo wtedy jak tutaj jest ta szyba, to mi to nie do końca pasuje. Ja chciałabym, żeby jednak tutaj była ta szyba, ale w sumie może nie warto, <laughs> tak sobie teraz myślę. Dobra, nie, nie będzie po prostu szyby w tym prysznicu. No i co, brakuje nam jedynie tutaj toalety i jakichś szafeczek, jakichś dekoracji, bo właśnie szafeczki bym chciała tutaj dodać. Jest tutaj bardzo dużo miejsca, dlatego te szafeczki będą tutaj po prostu idealnym rozwiązaniem. I się zastanawiam nad tymi gotowymi, żeby nie dodawać tutaj za dużo rzeczy, bo na przykład z Życia i Śmierci mamy taką szafeczkę, więc może nawet tutaj całkiem będzie ona fajnie wyglądać. Do tego jeszcze tutaj będzie właśnie na przykład, no dobra, niech będzie tutaj pod oknem toaleta. No i co? Została nam taka przestrzeń. I co teraz? Co ja mam tu dać? No i w sumie muszę Wam teraz powiedzieć, że bardzo dziwnie mi się buduje, ponieważ ja przez ostatnie moje trzy domy to tak naprawdę były domy z nowego dodatku i bardzo dziwnie mi się teraz buduje na przykład nowe pomieszczenia, jakieś takie nowocześniejsze, bo wtedy budowałam zazwyczaj takie jednak trochę starsze stylem, więc no bardzo dziwnie, bardzo dziwnie trochę. Tą toaletę przeniosłam w tą część i tutaj jeszcze obok tego chciałabym postawić kosz na pranie. Nie wiem, gdzie jeszcze dam pralkę, bo chciałabym jednak w tym domu, żeby pralka była, ale to raczej po prostu na dole sobie to ustawię. No i tak, dobra, wszystko jest. Wszystko, co powinno jest, jest papier toaletowy nawet, także nice. Brakuje mi jedynie jakiegoś lustra, nawet dwóch i tutaj właśnie te lustra sobie będą. No i teraz tak, oświetlenie trzeba wymienić na pewno. Ostatnio te kinkiety bardzo mi się podobają i nie wiem, kiedy mi się znudzą, ale one naprawdę świetnie tutaj wyglądają, na przykład nad tymi umywalkami i tutaj sobie również dodamy ten kinkiet do prysznica i może jeszcze jeden tutaj, gdzie jest właśnie ta wanna i tutaj będzie tak można powiedzieć trochę ciemniejsza będzie ta łazienka, ale dosyć przytulna. No i co, jeszcze tutaj jakieś dekoracje w postaci ręczników i na pewno jakiś dozownik na mydło w tej części dodam, szczoteczki do zębów, nawet nie wiem, czy w sumie w tamtym domu były takie <laughs> rzeczy, chyba nie było takich rzeczy. I jeszcze do tego miejsca, gdzie jest prysznic, dodałam kosmetyki i tak by się prezentowała ta łazienka i to będzie na razie jedyna łazienka, którą zrobię w tym domu, ta na dole zostawimy sobie ją na razie. Na razie sobie zostawimy, bo nas po prostu nie stać, żeby ją zrobić jakkolwiek. Ale dobra, co nam jeszcze zostało? No na dole spoko. Zostało nam 7000, żeby zrobić 3 sypialnie. Może sypialnię zaczniemy od zrobienia sypialni dla starszyzny i się zastanawiam, czy by im po prostu nie zrobić takiej, jaką oni mieli tak naprawdę, tylko może w jakichś innych kolorach. Powiedzmy, że w nich zakorzeniony jest ten styl właśnie ze Śnieżnej Eskapady. Oni nie chcieli tego zbytnio zmieniać, ale oczywiście przeprowadzili się tylko dla dobra swoich dzieci, bo oni chcą, żeby ich dzieci się rozwijały Chcą, żeby pasje swoje właśnie rozwijały, ale dalej jednak tak tęsknią za tym swoim poprzednim mieszkaniem, czy coś w tym stylu. Dobra, nie wiem, teraz dopowiadam sobie historię. Po prostu ich zmusiłam, żeby tutaj się przeprowadzili. Ale zrobimy im taką sypialnię, jaką mieli. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko rozwiązanie. Dobra, wygląda cała sypialnia całkiem spoko i za dużo rzeczy też tutaj nie ma, bo <laughs> próbuję oszczędzić pieniądze, ale nawet biurko im tutaj wstawiłam, bo za dużo miejsca mi zostało. Także to by była sypialnia numer 1. I teraz tak, lewa czy prawa? Lewa czy prawa, którą dajemy naszej simce, a którą naszemu simowi. W sumie to bez różnicy. <laughs> Tak sobie teraz myślę, że to bez różnicy, bo one i tak są identycznych rozmiarów i do tego wszystkiego jeszcze nawet mają drzwi w tym samym miejscu, także no nie ma co tutaj kombinować zbytnio. O, widzę, że mi tutaj coś wystaje przez sufit, ale to są właśnie te zasłonki. Właśnie nie wiem, czy już tutaj zrobić taką bardziej poważną tą sypialnię dla naszej simki, czy zrobić dalej taką nastoletnią trochę sypialnię. Wydaje mi się, że nastoletnia będzie lepsza, no jakby to dalej jest nastolatka, potem sobie najwyżej przerobimy na jakieś takie, nie wiem, może inne kolory, a potem sobie wymienimy jakoś jeszcze te meble, ale zastanawiam się nad tym, jakie kolory jej tutaj dobrać. No i ogólnie psy i koty mi się kojarzą z kolorem niebieskim, nie wiem dlaczego, dlatego sobie może w tym kolorze zrobimy jej sypialnię i zastanawiam się nad zwierzęcym wzorem na ścianę. Ej, dobra, nie, tą akurat krowę zostawimy Tomasowi do pokoju, muszę pamiętać, żeby to dać, także ja tutaj mu pomaluję trochę tą ścianę, ale na przykład dla naszej simki, no łapek nie ma na pewno, <laughs> ale no jakąś taką właśnie gepardzią można dać. Glamour czy coś takiego. No ale teraz mi ten niebieski tutaj nie pasuje, chyba że damy taki niebieski. Albo po prostu łóżko przełożymy w inną część pokoju. Chyba że zrobimy to w ten sposób, że tutaj po prostu postawię łóżko tak bardziej w rogu i wiem, co jeszcze tutaj będzie pasować. Ja bardzo lubię tego używać. Chodzi mi dokładnie o to z licealnych lat, to oświetlenie. Bardzo mi się ono podoba zawsze i po prostu wszędzie do każdego pokoju dla nastolatki to daję. Oficjalnie ta sypialnia jest za duża. I nie wiem, co ja miałabym tutaj jeszcze dodać. Ogólnie tą sypialnię to można by nawet na dwie podzielić i tak wszystko by mi się zmieściło, także super. No ale dobra, no na razie zostawimy tą sypialnię w ten sposób. Są tutaj podstawowe rzeczy, też się pojawiły tutaj jakieś motywy zwierząt, tutaj jest kotek, tutaj jest jakiś też, nie wiem, czy to jest pies czy kot, ale no taka lampka. No i tutaj jeszcze do tego wszystkiego właśnie z Mój pierwszy zwierzak albo z psów i kotów, już nie pamiętam. Dałam taką kanapę, no i tu są też właśnie zwierzątka. No i jeszcze sobie przypomniałam, że ja przecież muszę te zwierzęta jakoś tutaj zaczynać wprowadzać do tego domu i tutaj przydałoby się właśnie zrobić to pomieszczenie, przynajmniej dać tutaj jakieś miski i pierwsze zabawki i pierwsze legowisko, no bo to z tego zwierzaka będziemy mieć jednego. No chyba że po prostu na razie zrezygnujemy z tego pomysłu i będziemy sobie zbierać kasę. Ej, to chyba jest lepszy pomysł, że będziemy sobie na razie zbierać kasę, żeby urządzić ten cały pokój dla tych zwierząt, a na razie po prostu będziemy mieć jednego zwierzaka. Nie wiem, czy to będzie jeszcze pies czy kot, możecie pisać w komentarzu, bo sobie adoptujemy dopiero w kolejnym odcinku właśnie. I możecie też podawać imiona, bo ja nigdy imion nie potrafię wymyślać, może jakieś mi się spodoba. Także dobra, no to tutaj dodajmy sobie właśnie te miseczki, już będzie Tak w domu po prostu, to zwierzę. No ale dobra, to teraz mam kupić kuwetę czy nie? <laughs> Jak ja nie wiem, czy to będzie kot czy pies. Dobra, na razie kupię drapak, bo drapaki są droższe i nie wiem, czy to właśnie będzie pies czy kot. Ej, mam w sumie pomysł. Ja pod tym odcinkiem w komentarzu napiszę dwa komentarze. Pod przypiętym komentarzem pies czy kot i tam będziecie dawać lajki i co byście chcieli jako pierwsze, żeby jako pierwszy były właśnie tym zwierzakiem. No na razie kupiłam tutaj drapak, ale najwyżej go zamienię na właśnie te zabawki, bo ten drapak jest zdecydowanie droższy, więc wolę sobie kasę odłożyć na razie teraz. No i tą kuwetę najwyżej sobie kupimy potem, jakby no już będzie nas stać raczej. A spać sobie może na kanapie. O, tutaj na przykład ma kanapę taką fajną. Dobra, to na razie by było na tyle z tego pokoju. Zostało nam 664 simoleony, także to jest ten czas, w którym idę sprzedać jakieś rzeczy z naszego ekwipunku, z naszych ekwipunku naszych simów. Dobra, zacznijmy sobie może od Pandali, bo on ma prawdopodobnie bardzo dużo jakichś warzyw, także <laughs> sprzedajmy sobie to, mam nadzieję, że to będzie dosyć drogie. Tak mam nadzieję, że chociaż idealnie, żeby pokój Tomasa zrobić, bo jemu to za dużo w sumie też nie potrzeba, bo on potrzebuje łóżka, szafy i to mu wystarczy, bo on po prostu będzie wszystko na zewnątrz tam robił. O, od razu sobie tutaj te wszystkie figurki umieszczę, co Panda Lee właśnie. <gasps> Gdzie ja to dałam? Jezu, znikło. O Jezu, tutaj jest. Jak ja mam to teraz wyjąć stąd? Figurkę chciałam położyć, a ta się zepsuła. Ej, muszę cały dach zdjąć, żeby to odzyskać? Jezu, co ja zrobiłam aktualnie? O, coś zostało przeniesione. Tak, przeniesione zostało, dobra. Matko Boska, ale się zestresowałam. To jest pamiątka. Mamy jakiegoś kryształa, więc te kryształy ja chyba sprzedam. Kiedyś chyba powiedziałam, że będziemy je trzymać dla kogoś, kto na pewno będzie miał aspiracje do kryształów. To sobie nazbiera z powrotem. Okej, już wszystko sprzedałam, co miałam sprzedać. Do tego jeszcze tutaj powiesiłam te obrazki i wyglądają one całkiem spoko. Oczywiście z biegiem czasu będzie ich więcej. A, jeszcze to zapomniałam sprzedać. No i dobra, mamy to. Chyba 2252 simoleony wystarczą na to, żeby zrobić właśnie tutaj Tomasowi pokój. I sobie tak myślę, że my wtedy robiliśmy też mu jakiś taki zielony ten pokój, zielonkawy. Więc może też mu ten zielony pokój teraz zrobię. Tylko muszę wybrać odpowiedni kolor, bo oczywiście zapomniałam, jaki to był. Chyba że mu taki po prostu zielony kolor wezmę. Ej, no nawet całkiem spoko wygląda i pomalujemy sobie te dwie ściany. A tutaj na przykład damy sobie taki, nie wiem, czy bardziej wyblakły, nie, on chyba tutaj nie pasuje. Może po prostu <laughs> biały kolor. No będzie dosyć ciekawy ten pokój. No ale teraz mi nie będzie pasował do tego łóżka, które chciałam wstawić. <laughs> I co teraz? Chyba że jakiś brązowy po prostu mu damy. O, albo znalazłam takie ładne drewno i do tego jeszcze pomalowałam na jaśniejszy kolor ściany i powinno teraz dobrze to wszystko wyjść. Dobra, lecimy z meblami, bo te meble właśnie chciałabym dobrać w tym samym mniej więcej kolorze, w którym jest to łóżko. Tutaj wstawimy sobie komodę i jeszcze na pewno biurko. No i znowu nie będę miała pieniędzy. Ja chcę w ogóle z zewnątrz dokończyć ten dom. Sobie wybrałam, kurczę, jakieś drogie meble, no. Szastam hajsem, szastam hajsem i to za bardzo. Dobra, powiesiłam też tutaj zasłonki i w sumie Tomasowi tyle wystarczy do szczęścia, jak na razie, ale może dobra. Już nie bądźmy tacy i nie róbmy z niego gorszego sima. <laughs> Zróbmy mu po prostu jeszcze jakiś dywan tutaj na podłodze, taki trochę powiększony, też ze śnieżnej eskapady, więc można powiedzieć, że on sobie go przywiózł. O, brązowy będzie idealny, do tego to światło mu zostawię na razie i zostało nam 300 simoleonów. No chciałabym, żeby jednak jakieś simoleony oni posiadali, nie? Tutaj wszystko już jest praktycznie na dole zrobione, no moglibyśmy zaoszczędzić Na tym, że sprzedamy tutaj w tym pomieszczeniu i w tym pomieszczeniu światła, więc nie trzeba będzie no po prostu doświetlać tych pomieszczeń i też oszczędzimy na prądzie <laughs> potem. No ale dobra, ogarnijmy teraz ten dom z zewnątrz. Jak pamiętacie zapewne, to jeszcze nam tutaj zostały roślinki, które trzeba będzie gdzieś tutaj posadzić, bo pan Dali oczywiście jest bardzo cenionym obywatelem, ogrodnikiem, wiadomo. I żeby tutaj ogarnąć ogólnie to podwórko, to ja się posłużę debugiem, bo brakuje mi tutaj paru roślin, chciałabym, żeby jednak te rośliny były, a gdybym normalnie budowała, też bym prawdopodobnie do tego debuga poszła, bo wtedy zaoszczędziłabym kasę, dlatego trochę cheatersko, ale z drugiej strony zaoszczędzimy. Może akurat z wiejskiej sielanki znajdą się tutaj jakieś rośliny, znaczy no na pewno w ogóle, aha, zapomniałam, że ja w deszczu buduję. No znalazły się te rośliny, tylko że ja teraz w ogóle mamy jesień, więc to te rośliny nie będą dobrze wyglądać. Trochę nam tutaj, ale no dobra, damy sobie na przykład tutaj, w tej części, albo chyba, że zmniejszę te rośliny, bo właśnie mi wystają trochę przez dach i zrobimy sobie to w ten sposób i z drugiej strony tak symetrycznie też sobie porozstawiam tutaj właśnie. Dobra, chyba ogarnęłam już tą część ogólnie związaną z roślinnością. Ogólnie przy tym płocie bardziej dodawałam te rośliny i dodałam jeszcze parę drzew, tutaj jest jedno, tutaj jest drugie i w ogóle znalazłam taką ciekawą rzecz z wiejskiej sielanki i chyba nie byłam świadoma, że takie w ogóle jest taka rzecz w sensie. No i pomyślałam, że fajnie by było właśnie te światełka powiesić tutaj na tym drzewie i tak jakby oprzeć drugą stroną, zawiesić na tym dachu. Moim zdaniem wygląda fajnie, nie wiem, czy to wygląda realistycznie, raczej nie. Jedyne, co mi tutaj brakuje, to na pewno jakaś ścieżka, dlatego tą ścieżkę chciałabym gdzieś tutaj dać, bo w ogóle auto tutaj mamy, jak zdążyliście <laughs> zobaczyć, taki pick-up. Tak, to jest pick-up, to się nazywa pick-up chyba tak. No i tą ścieżkę chciałabym zrobić w ten sposób, że będzie ona tutaj zakręcać do tego wejścia, które jest z tej strony. Raczej nikt z niego nie będzie korzystał, no ale dobra, niech sobie będzie po prostu. Tutaj jakieś grzyby jeszcze porozstawiałam. No i tutaj, gdzie są te zwierzaczki, to raczej nie chciałabym, żeby ta ścieżka była, tylko one niech sobie żyją swoim życiem i się zastanawiam, gdzie te w ogóle rośliny pandali dać i do końca nie jestem pewna, chyba że po prostu kurczaki jakoś tutaj przestawię, chociaż to będą latać sobie po okolicy. Chyba że te kurczaki dam gdzieś bardziej tutaj, a tutaj po prostu porozkładam te donice z roślinami pandali. Dobra, jednak niech te kurczaki stoją tutaj, a tutaj będą właśnie te rośliny. A te jabłonki porozsadzałam sobie tutaj przy tym domie. Tutaj jest jedna i z tamtej strony są dwie. Wydaje mi się, że całkiem spoko to będzie wyglądać, do tego te roślinki. No i chyba skończyliśmy ogólnie, jeszcze tylko bym chciała... Nie, jednak nie skończyliśmy. Chciałabym tutaj jeszcze ziemię dać pod te wszystkie rośliny, żeby jednak, wiecie, no nie było tutaj zwykłej trawy pod tym, tylko właśnie jakaś taka ziemia wystająca. No i dobra, chyba właśnie skończyliśmy ten dom już tak ogólnie. Znaczy, no na pewno nie jest on dokończony, bo brakuje paru szczegółów, na które mnie niestety w tym momencie nie stać. No tak naprawdę trzy pokoje są niedokończone, bo potrzebujemy jeszcze tutaj łazienki, no tutaj będzie jakiś gabinet, ewentualnie sypialnia w przyszłości, no bo ten gabinet też nie jest tutaj akurat w tym pokoleniu jakoś za bardzo potrzebny. Do tego te korytarze są bardzo puste, jedynie co to Tuptuś tutaj sobie właśnie w tej części siedzi. A jeszcze tutaj w ogóle certyfikaty takie dałam urodzenia naszych tutaj, naszego drugiego pokolenia, niech sobie wiszą na razie. No i brakuje nam jeszcze tutaj do szczęścia tego pomieszczenia, w którym będą zwierzaczki, ale te zwierzaczki to się pojawią dopiero w kolejnym odcinku. Do tego Tomas ma bardzo ubogą sypialnię, ale no jemu więcej nie potrzeba. No i co wam powiem, przyjemnie mi się budowało w tym domu, mam nadzieję, że przyjemniej będzie mi się też grało właśnie w kolejnym odcinku. Ja ten dom w ogóle wrzucę wam do galerii, gdybyście chcieli też w nim pograć, też w nim może założyć swoją rodzinę, jakąś taką związaną z wiejską sielanką. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście już będziemy grać w tym domku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał, więc zostawcie koniecznie lajka i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie.